Jak najlepiej rozpocząć dzień w nowym mieście? Oczywiście od przebieżki po najpiękniejszych dzielnicach. Jeszcze lepiej biegać na łonie natury, na przykład w parkach narodowych albo na szlakach, które mają tak wymyślne nazwy, jak na przykład Schody do nieba. Do tego oczywiście jazda na rowerze. I to w Singapurze, gdzie jeden z najwyższych szczytów można zdobyć kilka razy w ciągu jednego dnia. A oprócz tego siłownia do pakowania punktów rozwoju w wytrzymałość, co przyda mi się podczas nadchodzącego półmaratonu warszawskiego. Co łączy te wszystkie aktywności? Otóż zawsze towarzyszą mi słuchawki. A teraz moim numerem jeden są Huawei FreeArki, czyli słuchawki z otwartą konstrukcją, która idealnie trzyma się uszu i to nawet w czasie intensywnego biegu. Dodatkowo są wodoodporne, więc po treningu bez problemu można je przemyć wodą. Do tego mają mikrofon z algorytmem odszumienia dźwięków, więc w czasie calli moi współpracownicy nie narzekają na jakość rozmów. Już za kilka dni właśnie te słuchawki będą mi towarzyszyły podczas półmaratonu, gdzie mam zamiar pobić swój rekord życiowy. Widzimy się na starcie.